Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj rozwiążemy razem zadanie trzydzieste trzecie z zeszłorocznej matury, które brzmi tak. Trójkąty prostokątne T jeden i T dwa są podobne. Przyprostokątne trójkąta T jeden mają długości pięć i dwanaście. Przeciwprostokątna trójkąta T dwa ma długość dwadzieścia sześć. Oblicz pole trójkąta T jeden. W tym zadaniu, zobacz, mamy do czynienia z dwoma trójkątami prostokątnymi. O trójkącie T jeden wiemy dużo, więc go narysujmy. Narysujmy jakiś trójkącik prostokątny, taki, żeby miał kąt prosty. Podpiszmy go T jeden. Przyprostokątne trójkąta T jeden. Przyprostokątne to są te kawałki, te długości, które leżą przy kącie prostym. Więc poprawmy je sobie jakimś kolorem, żebyśmy widzieli, które to są. I podpiszmy. Jedna przyprostokątna ma długość pięć, druga dwanaście. Potrzebujemy policzyć przeciwprostokątną, czyli długość x. Oczywiście to możemy bardzo łatwo zrobić z twierdzenia Pitagorasa, więc zapiszmy twierdzenie Pitagorasa. Oczywiście podnosimy przyprostokątne do potęgi drugiej i to równe jest przeciwprostokątnej też do potęgi drugiej. I obliczamy. pięć do potęgi drugiej to oczywiście pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć. dwanaście do potęgi drugiej to dwanaście razy dwanaście, czyli sto czterdzieści cztery, równa się x kwadrat. Dodajemy dwadzieścia pięć dodać sto czterdzieści sześć, wychodzi nam wynik sto sześćdziesiąt dziewięć, równa się x kwadrat. No i wyliczamy samo x kwadrat, wstawiając pod pierwiastek liczbę sto sześćdziesiąt dziewięć. Tu zauważamy, że można łatwo ją wyliczyć, ponieważ pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu to trzynaście, czyli nasza przeciwprostokątna w tym pierwszym trójkącie T jeden jest równa trzynaście.
Narysujmy w takim razie drugi trójkąt T dwa. Trójkąt T dwa, jak zerkniemy na treść zadania, ma długość dwadzieścia sześć, jego przeciwprostokątna. No to narysujmy taki troszkę większy ten trójkąt. Też musi być prostokątny. I jego przeciwprostokątna, przeciwprostokątna to oczywiście jest kawałek, który leży naprzeciw kąta prostego, jest równa dwadzieścia sześć. Zaznaczmy jeszcze kąt prosty. I teraz, jeżeli te dwa trójkąty są podobne, co to znaczy, że dwa trójkąty są podobne? Jeśli dwa boki jednego trójkąta są proporcjonalne do dwóch boków drugiego trójkąta i kąty zawarte między tymi bokami są równe, to trójkąty te są podobne. Czyli musimy teraz policzyć skalę podobieństwa tych trójkątów. Więc zapiszmy sobie. Obliczamy skalę podobieństwa. Czyli inaczej, jakby to powiedzieć, ile razy ten trójkąt T jeden jest powiększony, żeby otrzymać trójkąt T dwa, jego boki, ile razy są powiększone. Obliczamy skalę podobieństwa trójkąta T dwa do T jeden. Jak to robimy? Skalę podobieństwa to zazwyczaj zapisujemy małą literką K. Musimy wziąć stosunek boków takich samych, czyli w tym trójkącie T dwa znamy tak naprawdę przeciwprostokątną, więc tą długość dajemy sobie do licznika. No i to jest trójkąt T dwa, prawda? Więc z trójkąta T jeden też musimy wziąć przeciwprostokątną, którą już wyliczyliśmy i zobacz, to jest nasza długość trzynaście. Czyli przyrównujemy jedną przeciwprostokątną z trójkąta T dwa do drugiej przeciwprostokątnej wziętej z trójkąta T jeden. Oczywiście dwadzieścia sześć podzielone po trzynaście to jest nic innego jak dwa, bo dwie trzynastki mieszczą się w dwudziestu sześciu, czyli mamy skalę podobieństwa równą dwa. To znaczy, że ten trójkąt jakby został powiększony dwa razy. Podpiszmy sobie tu boki, żeby nam się łatwiej tłumaczyło. Tu niech będzie trójkąt A B C, a ten drugi trójkąt niech będzie D E F. I teraz musimy obliczyć boki tego naszego trójkąta T dwa, czyli właściwie te brakujące przyprostokątne. Obliczamy długości.
przyprostokątnych trójkąta T dwa. Jak to robimy? No, trzeba po prostu, jeżeli chcemy, ach, tu mi zamieniło literkę D na O, to jest literka D. Jeżeli chcemy obliczyć długość boku F D, mam poprawianie, słuchajcie, i będzie mi zamieniało. A, dobrze, to jest D. To musimy nasz bok C A z trójkąta, z trójkąta T jeden pomnożyć przez naszą skalę podobieństwa, czyli przez tą naszą zieloną dwójeczkę. Oczywiście długość C A wynosiło pięć, pomnożymy przez dwójkę, czyli odcinek F D będzie miał długość dziesięć, czyli ta różowa przyprostokątna w trójkącie T dwa będzie miała długość dziesięć. To jest ta liczba. W ten sam sposób obliczamy długość odcinka D E. Zobaczcie, znowu mi to poprawiło, to jest D. Czyli musimy A B, odpowiadający bok z trójkąta T jeden, znowu pomnożyć przez skalę podobieństwa, czyli przez tą naszą zieloną dwójeczkę. A B wynosiło dwanaście. Pomnożymy przez skalę podobieństwa i otrzymamy wynik dwadzieścia cztery, czyli ten zielony bok D E w trójkącie T dwa będzie miał długość dwadzieścia cztery. Ostatnią rzeczą, którą musimy policzyć, jest, zobaczcie na tej zadania, oblicz pole trójkąta, czyli musimy policzyć pole trójkąta T dwa. I oczywiście trójkąt wyliczamy ze wzoru jedna druga A razy H. A to jest nasza podstawa trójkąta, czyli dwadzieścia cztery w tym przypadku, a H to jest nasza dziesiątka, czyli inaczej wysokość to jest nasze H, to jest nasze A, wysokość tego trójkąta, czyli D F. Wyliczamy. Połowa z dwudziestu czterech to jest dwanaście razy dziesięć, przepisujemy i wyliczamy dwanaście razy dziesięć to oczywiście sto dwadzieścia, czyli pole trójkąta T dwa jest równe sto dwadzieścia. I to wszystko, co mieliśmy policzyć w tym zadaniu. Czyli zobaczcie, wcale to nie było takie trudne zadanie i myślę, żebyście sobie świetnie z nim poradzili.